Czytam tak ogromnie reklamowaną książkę Zbigniewa Załuskiego czterdziesty czwarty i mocno jestem zawiedziony, choć wierzę w dobre intencje autora. Cóż, kiedy prawdy tam mało. Cenzura cenzurą, ale i tak wiele rzeczy przekręca lub w ogóle ich nie wie. Powstanie warszawskie przeżyłem na własnej skórze jak najciężej, byłem ranny, straciłem całą twórczość, rodzina wywieziona do Niemiec. Byłem na nie wściekły, czemu zresztą dałem wyraz w Londynie w pięćdziesiątym siódmym roku w rozmowie z niezbyt mądrym generałem Pełczyńskim. Ale jedno jest pewne. Teoria dwóch wrogów, politycznie na pewno zgubna, nie była wówczas teorią, lecz narzuconą nam praktyką. Między Hitlerem a Stalinem, dwoma obłąkańcami, nie było mądrych. Załuski nie może nic dokładnego napisać o półtora miliona Polaków wywiezionych z ziem wschodnich, sam do nich należał, i o ich losie. Nie może nic napisać o Katyniu i o mnóstwie innych spraw. Psychiki kraju pod okupacją nie zna, o walce klasowej pisze jak ślepy o kolorach. W istocie, gdy odchodzili Niemcy, nie było już w Polsce ani kapitału, ani kapitalistów, więc gospodarka państwowa była koniecznością, ale sowiecka, marksowska doktryna koniecznością nie była. Wiedział o tym manifest lipcowy i wcale jej nie proklamował, szkicując idylliczny obraz ustroju trójsektorowego. Dlatego pewno jest dziś niecenzuralny. Od dziesięciu chyba lat albo dłużej nikt go w całości nie wydrukował. Załuski też nie. Biedny ten Załuski. Cenzura sprawia, że i on skazany jest na wieczne kłamanie, dzięki czemu nie może nikogo tak do dna przekonać, choć aż płacze z ochoty. Bałakanie o walce klas i zrewolucjonizowanym chłopstwie to stereotypowe bójdy. Wszyscy, a chłopi najbardziej, drżeli przed rosyjskim terrorem i wszystko inne schodziło na plan dalszy, także parcelacja nielicznej obszarniczej ziemi. Mówić o walce klas po okupacji niemieckiej to już specjalna socjologiczna bójda. Szkopy dokonały tu urawniłowki nie gorszej od sowieckiej. A co do rządu w Londynie, to jaki on tam był klasowy. Siedzieli w nim w większości sami hołysze, a choć nie był najmędrszy, to swym skamleniem o Lwów i Wilno sprawił, że dano nam Szczecin i Wrocław, co wcale nie było z początku takie pewne. Ciekawie mówił mi o tym kiedyś William Griffiths. W sumie książka Załuskiego, choć ma swoje racje, a także piękny, patetyczny, choć czasem zbyt płaczliwy ton, jest jednostronną propagandówką, a nie wszechstronnym obrazem prawdy. Jeszcze jedna sztampa, choć szlachetna. Smutne to, bo dalej Polsko, lecz ciebie błyskotkami łudzą. Są błyskotki zachodnie, są i wschodnie, a całej prawdy niet. Boć i na emigracji jej nie piszą, deformując znowuż w drugą stronę.
A komuż potrzebna cała prawda, spyta ktoś. Z tego, zdaje się, założenia wychodzą ci, co kierują u nas cenzurą. Że po paru pokoleniach okłamywania ludzie zapomną, jak tam naprawdę było. No i ładno. Historia też jest instrumentem rządzenia. Czesi w Czernej, jak się zdaje, dogadali się. Pewno położą tłumik na swoje społeczeństwo, a w istocie robić będą to samo. A co z cenzurą? Komunikat jak na razie nader lakoniczny, bo jutro w Bratysławie dalszy ciąg, spotkanie sześciu partii. Albo chodzi o zatarcie poprzedniej bzdury i uratowanie twarzy, albo chcą spróbować nacisku ze strony satelitów, Gomułki, Ulbrichta, et cetera. Ciekawe to ogromnie. Martwi mnie tylko, że u nas sporo ludzi szarych, niepartyjnych jest także przeciw Czechom. A więc może już trucizna dezinformacji zrobiła swoje. Hej ci Polaczkowie, każdy naród jest, czy bywa wstrętny na inny sposób, powiedział Marian Eile.